Szanowni Państwo, ciekawa historia, bo byłem wczoraj na wywiadówce u latorośli lat 12. I jak się okazuje, wyniki na 4+. Znakomicie jak na łobuzerkę w tym wieku. Jednakże w całej szkole, w każdej szkole obowiązuje zakaz tak zwanej telefonizacji, bo gdzie tylko się nauczyciel nie odwróci, wszędzie oni wszyscy wpatrzeni w komóry grupami całymi grają, grają, grają. Jest jakby zakaz powszechny. Pewnego razu gdzieś tam pani wyszła, coś im zleciła w klasie do przepracowania. Pani wraca, a wszyscy na komórach siedzą. Mam was, mówi pani. I zaczęła te telefony odbierać, bo mieli ważną sprawę do przerobienia, a jednak złamali zakaz, grzebiąc w telefonach. I szanowni Państwo, okazuje się, że ha, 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 prank, mówią do pani, prank, czyli żart taki. Okazało się, że Zarębski wymyślił, żeby wszyscy mieli case'y, te opakowania z telefonów i tylko patrzyli sobie w ten plastik. I pani dała się na to nabrać, co sprawiło wybuch armatniego śmiechu u wszystkich. Pani łaskawie, tolerancyjnie uśmiechnięta mówi, który to wymyślił. Wiadomo. Się cały tata. <laughs> Wszystkiego dobrego. Prank, prank. Narka. Zdrowia życzę. <laughs> Co to za historia. Dobrego dnia.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia!